Ruszają konsultacje społeczne dotyczące zmian w systemie gospodarki odpadami komunalnymi na terenie Olsztyna.
szóstego grudnia, które to konsultacje mają dać nam odpowiedź na pytanie, jakie jest zdanie naszych mieszkańców co do przyjęcia metody naliczania opłaty za produkowane odpady i segregowane, i zmieszane.
Zmiana systemu jest wymuszona nową ustawą o gospodarce odpadami, która wejdzie w życie w przyszłym roku. Określa ona również sposoby naliczania opłat za wywóz śmieci.
Są cztery możliwości: od liczby mieszkańców zamieszkujących daną nieruchomość, od ilości zużytej wody dla danej nieruchomości, od powierzchni lokalu mieszkalnego i od gospodarstwa domowego.
Każda z opcji preferuje inne grupy mieszkańców. Każda też ma swoje wady i zalety. Najbardziej sprawiedliwa wydaje się metoda osobowa, jednak ma ona również najwięcej minusów.
Niestety jest to system bardzo nieszczelny. Wiadomo, że sezonowi turyści, studenci, osoby niezameldowane, trudno jest stwierdzić, ile osób na nieruchomości przebywa. I ta metoda będzie zdecydowanie obciążała uczciwe osoby.
Z kolei z punktu widzenia miasta najprostsza do ustalenia, czyli najlepiej weryfikowalna jest stawka naliczana według powierzchni lokalu.
Ta metoda jest na pewno prosta i stabilna, ale ma też wady swoje. Przede wszystkim właśnie to, że tutaj będą poszkodowane osoby, które mają, zajmują duże powierzchnie mieszkaniowe.
Informacje o wszystkich czterech metodach wraz z przykładami naliczania stawek można znaleźć na stronie internetowej Urzędu Miasta. dwudziestego szóstego listopada o siedemnastej będzie też można o nie wypytać prezydent Halinę Zaborowską-Boruch na internetowym czacie. Również w internecie zamieszczona jest ankieta, która ma określić preferencje mieszkańców co do tych metod. Ankieta jest też dostępna w formie papierowej w różnych punktach miasta. Zbieranie ankiet potrwa do szóstego grudnia.
My w ramach tych konsultacji i tej przygotowanej ankiety takie informacje w naszej gminie chcielibyśmy zebrać, chcielibyśmy otrzymać.
Konsultacje zakończą się jedenastego grudnia. Ich wyniki zostaną przedstawione radnym, którzy głosować nad uchwałą dotyczącą wywozu śmieci będą trzynastego grudnia.